To był mój pierwszy rok na uniwersytecie. Właśnie skończyłem rozpakowywać wszystkie swoje rzeczy do pokoju, a moja rodzina już odjechała. Później, tego samego dnia, w końcu przyjechał mój współlokator i od razu wiedziałem, że ten dzieciak był najbardziej nieprzystosowaną społecznie osobą, jaką kiedykolwiek spotkałem. Przedstawiłem się jako Dan, wyciągając rękę do uścisku. On zachachał się, spojrzał na moją rękę, jakby początkowo nie rozumiał, potem zaśmiał się i powiedział: och, a potem uścisnął mi dłoń jak zdechła ryba. Musiałem go zapytać o imię, bo nawet mi go nie powiedział, kiedy się witaliśmy. Nazywał się Dale. Próbowałem nawiązać rozmowę, ale on odpowiadał na moje pytania tylko tak lub nie, okazjonalnie niezręcznie się śmiejąc lub uśmiechając. W ciągu kilku minut obaj siedzieliśmy na swoich łóżkach z laptopami, nie rozmawiając ze sobą. Byłem zdenerwowany i planowałem poprosić o przydzielenie mi innego współlokatora. Każdy byłby lepszy niż Dale. Myślałem, że Dale to po prostu bardzo dziwny dzieciak, ale wkrótce dowiedziałem się, że był kimś znacznie więcej. Poznałem kilku innych dzieciaków z mojego piętra i wydawali się fajni, więc to było dobre. Wróciłem do akademika po pierwszym wieczorze, kiedy oglądałem kampus i zastałem Dale'a w tej samej pozycji, w której go zostawiłem. Powiedziałem, co tam Dale? I on nie odpowiedział. Co mnie nie zaskoczyło. Było 21:30. Nie miałem nic do roboty, więc zgasiłem lampkę po mojej stronie pokoju i poszedłem spać. Jednak nie zasnąłem szybko. Dale był na laptopie do 3 nad ranem. Kiedy w końcu zamknął laptopa, zasnąłem dość szybko, ale obudziłem się w ciągu godziny. Żaluzje w naszym pokoju były otwarte, a światło księżyca wpadające teraz do pokoju sprawiło, że wszystko było widoczne, w tym Dale, siedzący na brzegu swojego łóżka i patrzący na mnie. Usiadłem, przetarłem oczy i powiedziałem: Dale, co ty do diabła robisz? On szepnął: przepraszam i położył się. Następnego ranka obudziłem się i zastałem Dala już na nogach. Czułem, że to pierwszy raz, kiedy opuścił pokój. Była sobota. Pierwsza sobota roku, co oznaczało orientację i wszystkie uroczystości kampusowe. Podczas orientacji, gdy moja grupa przechodziła obok szkolnych ogrodów, usłyszałem parę studentów idących przede mną mówiących: co ten dzieciak tam robi? Zobaczyłem, o kim mówią. To był Dale, dosłownie siedzący w błocie za kępą krzaków, pocierający ręką korę drzewa. Liderka orientacji mnie zauważyła, inaczej jestem pewien, że coś by powiedziała. Ja po prostu przeszedłem obok, nic nie mówiąc, w końcu mówiąc dwóm dzieciakom, których podsłuchałem, że to mój współlokator, aby nawiązać rozmowę i może zaprzyjaźnić się. Przeprosili mnie. Nikt z nas tak naprawdę nie wiedział, czy wypada się śmiać, czy nie, ale zrobiliśmy to. Zaprzyjaźniłem się z tymi dwoma dzieciakami i umówiliśmy się na spotkanie tego wieczoru.
Dowiedziałem się również, kiedy wróciłem do akademika, że szkoła znalazła mi innego współlokatora. Wydawało się, że wszystko szybko zmienia się na lepsze. Tego wieczoru wyszedłem z pokoju, żeby spotkać się z dwójką dzieciaków, których poznałem. A kiedy wróciłem, Dale siedział na krześle przy biurku, zwrócony twarzą do drzwi. Powiedziałem: o hej, co słychać? On powiedział: nic, bardzo rzeczowo. Usiadłem na łóżku i otworzyłem laptopa i zdałem sobie sprawę, że zapomniałem go zablokować. Zdałem sobie również sprawę, że wszystkie moje e-maile zostały otwarte. E-maile, których byłem pewien, że nawet nie czytałem. I mnóstwo moich folderów zostało otwartych. Dale musiał grzebać w moim laptopie. Kiedy go o to zapytałem, odpowiedział nie. Bardzo głośno, pół sekundy po tym, jak skończyłem pytanie. Mogłem czytać go jak otwartą księgę. Ten przerażający dzieciak dosłownie grzebał w moim komputerze, kiedy mnie nie było. Wiedziałem, że to zrobił, ale nie drążyłem tematu. Byłem gotów iść spać, więc kiedy wszedłem do łóżka, żeby poszukać piżamy, poczułem, że moje ubrania również zostały przestawione. Wiedziałem, że jutro będę stąd na zawsze, więc nic nie powiedziałem. Obudziłem się w środku nocy na dźwięk zamka błyskawicznego. Usiadłem i zobaczyłem Dale'a na podłodze, grzebiącego w mojej torbie. Włączyłem lampę, tym razem konfrontując go z tym. Udawał głupiego, mówiąc: myślę, że masz moją szczoteczkę do zębów przez pomyłkę. To było najbliższe dowcipowi, co pokazał do tego momentu. Mimo to wiedziałem, że kłamie i wiedziałem, że coś jest z nim nie tak, więc nie mogłem się z nim szarpać. Następnego dnia poznałem mojego nowego współlokatora w tym samym budynku i wszystko poszło dobrze. W niedzielę wieczorem, po przyzwoitej rozmowie z moim współlokatorem, który nie był towarzyską duszą, ale był o wiele lepszy niż Dale, obaj zgasiliśmy światła i poszliśmy spać. Po raz trzeci z rzędu obudziłem się w środku nocy na dziwny hałas. To był dziwny odgłos klikania. Nie był spójny, ale słyszałem go co najmniej dwa razy co 30 sekund. Wstałem, mając nadzieję, że znajdę coś niewinnego, jak ciężka torba naciskająca na słabą deskę podłogową, a nawet mysz. Ale gdy rozejrzałem się po pokoju, zdałem sobie sprawę, że dźwięk dochodził faktycznie z drugiej strony drzwi. Nocne światło w części wspólnej było zawsze włączone, więc kiedy spojrzałem przez wizjer, mogłem zobaczyć czubek głowy osoby stojącej po drugiej stronie naszych drzwi. Patrzyli w dół, więc nie widziałem ich twarzy, ale teraz, gdy zwracałem uwagę, zdałem sobie sprawę, że te drobne kliknięcia dochodziły faktycznie z klamki. Byłem pewien, że ta osoba próbowała otworzyć drzwi.
Wykręciłem numer policji kampusu i pojawili się w ciągu 5 minut w pomieszczeniu wspólnym. I dopiero wtedy poczułem się bezpiecznie, aby otworzyć drzwi. Zastałem funkcjonariuszy z Dale'em w kajdankach. Miałem przeczucie, że to on. Powiedziałem im wszystko, że był moim byłym współlokatorem, który grzebał w moich rzeczach, więc zmieniłem akademik. Tylko po to, żeby zastać go, jak próbował włamać się do mojego nowego akademika. Zabrali go. Nie wiem, co się z nim stało później, ale nigdy więcej go nie widziałem. Albo został zawieszony na semestr, albo wydalony. Przeżyłem resztę moich lat na uniwersytecie jak każdy inny. Jednak to koszmarne doświadczenie, które miałem z Dale'em, co jakiś czas nadal pojawia się w mojej głowie. Uczyłem się na Uniwersytecie Binghamton przez 2 lata. Szybko zaprzyjaźniłem się tam z dużą grupą i wychodziliśmy co weekend. Pewnego weekendu, w piątkowy wieczór w październiku, gdy moja grupa nie miała żadnych wielkich planów, ja i dwóch innych bliskich przyjaciół postanowiliśmy spotkać się w szkolnym rezerwacie przyrody nad jeziorem. Była tam mała polanka po drugiej stronie jeziora, dogodna do rozpalania ognisk. Ponieważ była tak daleko od widoku szkoły czy ochrony kampusu, dzieciaki czasem, choć nie często, przychodziły tu, żeby palić trawkę, pić i robić w zasadzie wszystkie inne używki. Było to stosunkowo nieznane miejsce na kampusie dla większości i to nam się w nim podobało. Tego wieczoru po prostu przynieśliśmy mnóstwo piw, rozpaliliśmy ognisko i spędzaliśmy czas, mojąc to, co wtedy nazywaliśmy męskimi pogaduchami. W miarę upływu nocy czas wydawał się płynąć szybciej, gdy alkohol zaczął działać. W końcu doszło do tego, że wszyscy tak się śmialiśmy, że jeden z moich dwóch przyjaciół leżał na podłodze, tarzając się w liściach. Wtedy mój drugi przyjaciel przestał się śmiać i powiedział „Cii”. Wszyscy nastawiliśmy uszy i słuchaliśmy i usłyszeliśmy chrzęst liści i gałęzi w oddali. Wrzuciliśmy nasze butelki do jeziora, ponieważ wszyscy byliśmy niepełnoletni, a to, że policja kampusowa przechodziła przez lasy w weekendy, żeby złapać dzieciaki zażywające narkotyki, nie było niczym niezwykłym. Resztę piw wzięliśmy do plecaka. Byłem umiarkowanie pijany, więc moja paranoja była wyższa niż zwykle. Prawdopodobnie tak było w przypadku nas wszystkich. Ogień narażał nas na widok każdego przechodzącego przez las, ale chodzi o to, że to miejsce było tak nieznane i daleko od kampusu, że rzadko spotykało się kogoś tak głęboko w lesie. Brzmiało to jak jedna osoba w oddali. Odgłos łamiącej się gałęzi niedaleko nas przestraszył nas wszystkich. Żaden z nas nie był tak naprawdę osobą konfrontacyjną z naszej grupy. Brakowało nam więc tej jednej osoby, która miałaby pewność siebie, by wstać i krzyknąć do kogokolwiek, kto tam był. Zamiast tego wszyscy po prostu siedzieliśmy w ciszy, uciszając się nawzajem. Usłyszeliśmy, co wydawało się być kimś lub czymś krążącym wokół nas, a przynajmniej chodzącym w kształcie litery C wokół naszego małego kempingu.
Dosłownie zaczęło się wydawać, że jesteśmy w filmie Blair Witch Project, ponieważ te dźwięki w pobliżu, takie jak kękające gałęzie i chrzęszczące liście na ziemi, wciąż odbijały się echem wokół naszego kempingu. Na początku się z tego śmialiśmy, ale ja osobiście wkrótce zacząłem się bać, kto lub co to mogło być. Nagle potężny łomot sprawił, że cała trójka podskoczyła. Na początku nie rozumiałem, choć widziałem, co spowodowało dźwięk. Zajęło mi kilka sekund, żeby przyswoić fakt, że gałąź została rzucona w środek naszego małego kempingu. Jeden z moich dwóch przyjaciół zerwał się do biegu, podczas gdy mój drugi przyjaciel i ja siedzieliśmy z tyłu, patrząc na siebie, w połowie śmiejąc się, w połowie zaniepokojeni. Chwyciłem plecak, pomogłem mojemu przyjacielowi wstać z podłogi i wzięliśmy nogi za pas w kierunku naszego akademika. Kiedy dotarliśmy do drogi oddzielającej rezerwat przyrody od naszego akademika, zatrzymaliśmy się, żeby złapać oddech. Ale ktokolwiek tam był, okazał się nas śledzić, gdy usłyszeliśmy kroki zbliżające się do drogi. Kontynuowaliśmy bieg z powrotem do akademika, a kiedy wróciliśmy na nasze piętro, znaleźliśmy naszego drugiego przyjaciela już w jego pokoju. Wyjrzeliśmy z jego okna na las. Ktoś chodził w te i z powrotem przy lesie. I za każdym razem, gdy przejeżdżał samochód, wracał do lasu. W końcu ktokolwiek to był, wrócił do lasu na dobre, by nigdy więcej przez nas nie być widzianym. Kontynuowaliśmy naszą sesję picia w pokoju w akademiku, a w ciągu 10 minut wszyscy się z tego śmialiśmy. Dopiero następnego ranka wszyscy zdaliśmy sobie sprawę, jak przerażające było to doświadczenie. Nigdy więcej nie wracaliśmy do lasu po zmroku. To działało się w pierwszym tygodniu szkoły na moim pierwszym roku na Uniwersytecie Iowa. Właśnie zaczynałem czuć się komfortowo z moim współlokatorem. Był oddany idei wstąpienia do bractwa, a tydzień rekrutacji zaczynał się w następnym tygodniu, ale imprezy zaczynały się już w czwartek pierwszego tygodnia. Mój współlokator nie chciał iść sam, bo trudniej byłoby mu w ten sposób poznać ludzi. Chciał więc, żebym poszedł z nim. Z przyjemnością się zgodziłem. Chociaż nie miałem żadnego interesu w wstępowaniu do bractwa, nadal zamierzałem chodzić na imprezy. W końcu uczęszczałem na uczelnię słynącą z imprez. Mój współlokator chciał pójść na jedną imprezę bractwa w czwartek, a potem na imprezy w różnych domach bractw w piątek i sobotę. W ten czwartek wieczorem udaliśmy się na być może jedno z najniżej ocenianych bractw. Jestem prawie pewien, że było to też nieoficjalne bractwo, ale jego logika w uczestnictwie polegała na tym, aby mieć zapasowe bractwo na wypadek, gdyby te wyższe nie dały mu propozycji.
Dom bractwa był naprawdę daleko od kampusu, w znacznie bardziej obskurnej dzielnicy śródmieścia. Podjechaliśmy do narożnego domu, a gdyby nie dudniąca muzyka i wszędzie zaparkowane samochody, nigdy nie wyobrażalibyśmy sobie tego domu jako domu bractwa. Dosłownie wyglądało to tak, jakby zadowolili się pierwszym domem, jaki znaleźli. Zapukaliśmy do drzwi, by natychmiast powitał nas jakiś niski, pulchny facet w białej koszulce, trzymający jednorazowy kubek. Jego koszulka miała plamy potu pod pachami i na brzuchu. Powiedział nam, żebyśmy weszli. Sama impreza odbywała się w okropnie słabo oświetlonym pokoju z prawdopodobnie 50 facetami stłoczonymi w salonie. Było tam piekielnie gorąco. Żeby było jeszcze gorzej, chyba widziałem może dwie dziewczyny na całej imprezie, żadna z nich nawet nie była blisko atrakcyjności. Dałem imprezie dobre 20 minut, rozmawiając z jednym grubym obcokrajowcem za drugim, wszyscy emanowali antyspołecznymi wibracjami. W końcu pomachałem mojemu współlokatorowi, żeby przygotował się do wyjścia, ale duża grupa facetów przy drzwiach sprawiła, że postanowiliśmy poczekać trochę dłużej, aby uniknąć niezręczności wczesnego wyjścia. Kontynuowałem picie tanich piw, które serwowali. Chyba wypiłem 5 kubków, zanim w ogóle poczułem szum. Ciężki facet podszedł do mnie z małą buteleczką w ręku i podał mi ją, uśmiechając się i mówiąc: to cię zrujnuje. Udawałem śmiech i podziękowałem mu, spodziewając się, że odejdzie, ale on po prostu obserwował mnie, jakby czekał, aż to wypiję. Więc to zrobiłem. To było może tyle, co 2 kieliszki jakiegoś mocnego alkoholu. Facet zaczął ze mną rozmawiać, a za każdym razem, gdy sugerowałem, że próbuje się wymknąć, próbował wciągnąć mnie dalej w tę jednostronną rozmowę. Wkrótce wszystko zaczęło się bardzo rozmywać. Pamiętam, że nagle poczułem zawroty głowy, a pokój wydawał się ciemnieć. To ostatnia rzecz, którą pamiętam, zanim obudziłem się w ciemnym pokoju, leżąc w łóżku. Słyszałem stłumioną muzykę za zamkniętymi drzwiami, więc wiedziałem, że nadal jestem w domu bractwa. Był to bardzo ciemny pokój. Jednak nadal mogłem rozróżnić niektóre meble w pokoju i małe drzwi do szafy, niewiele więcej. Ale nawet przez głośną muzykę usłyszałem dźwięk gniecionego plastikowego worka z szafy, jakby ktoś na niego przypadkowo nadepnął. Wybiegłem z tego pokoju i zszedłem po schodach z powrotem do przepełnionego salonu. Znalazłem mojego współlokatora i wypchnąłem go przez drzwi wejściowe, mijając grupę facetów nadal stojących w kręgu tuż obok nich. Podczas jazdy samochodem z powrotem do kampusu powiedziałem mojemu współlokatorowi, że mnie odurzono. Prawie zadzwonił na policję, ale powiedziałem, że to byłoby głupie i bezcelowe. Mój współlokator zadał mi wtedy niezręczne pytanie. Czy zostałem wykorzystany? Nie czułem żadnego bólu, a moje ubrania były wciąż takie same, więc założyłem, że nie.
Kiedy sprawdziłem czas, zdałem sobie sprawę, że byłem nieprzytomny tylko przez około 10 minut, zanim się obudziłem. Cokolwiek mi ten facet dał, musiało być nieskuteczne albo coś w tym stylu. Dzięki Bogu. To było moje studenckie doświadczenie uczestniczenia w podziemnej imprezie w Szemranym Bractwie i pozostaje to moim najstraszniejszym doświadczeniem w życiu. Miałem jednoosobowy pokój w akademiku w pierwszym semestrze drugiego roku. Był on w rogu piętra, trochę odosobniony od reszty pokoi, ponieważ znajdował się we własnej małej sekcji. Trzeba było skręcić za róg, żeby w ogóle zobaczyć drzwi. Było fajnie, bo mogłem nadal rozmawiać z przyjaciółmi na moim piętrze, zapraszać ludzi do mojego pokoju i nadal mieć prywatność, kiedy przyszedł czas na odrabianie lekcji lub pójście spać. Kilka tygodni po rozpoczęciu semestru, podczas nauki do egzaminu z biologii, ciszę przerwał hałas. Zajęło mi chwilę, zanim zdałem sobie sprawę, że to lekkie pukanie do drzwi było tak delikatne, że prawie go nie usłyszałem. Krzyknąłem: wejdź, ale drzwi się nie otworzyły, więc wstałem, żeby je otworzyć. Nikogo tam nie było. Wyszedłem za róg, żeby spojrzeć w dół korytarza. Nikogo. Ktoś najwyraźniej się ze mną droczył. Wróciłem do łóżka i kontynuowałem naukę, tym razem zostawiając drzwi otwarte. Nikt nie wrócił. Następnej nocy, kilka minut po zgaszeniu lampki w sypialni, żeby iść spać, pukanie do drzwi wróciło, tylko tym razem było znacznie głośniejsze, bardziej jak stukanie. Zawołałem: kto tam? I znowu pukanie ustało i nikt nie odpowiedział. Szybko wstałem z łóżka i otworzyłem drzwi, żeby zobaczyć, że mój mały prywatny korytarz był pusty. Znowu przebiegłem 3 metry od moich drzwi do rogu, żeby spojrzeć w dół głównego korytarza piętra. Nikogo. Następnego ranka zapytałem niektórych innych dzieciaków w akademiku, czy się ze mną droczyli. Wszyscy powiedzieli nie. Następnej nocy obudziłem się po 3 godzinach snu. Ktoś znowu pukał do moich drzwi, tym razem głośniej niż kiedykolwiek. Miałem problem z podjęciem decyzji, czy tym razem otworzyć drzwi, czy nie. Z przypływem odwagi zerwałem się i otworzyłem drzwi. Nikogo tam nie było, czego się spodziewałem, ale tym razem przebiegłem sprintem przez wąski korytarz izolujący mój pokój. A kiedy skręciłem za rog, zobaczyłem czyjeś plecy znikające za dalekim rogiem po przeciwnej stronie korytarza. Pobiegłem tak szybko, jak mogłem, wzdłuż korytarza, a gdy skręciłem w następny korytarz, gdzie kilka sekund wcześniej widziałem tę osobę, zobaczyłem zamykające się drzwi na końcu korytarza. To nie był pokój w akademiku, to była łazienka. Światło było zgaszone. Włączyłem je, spodziewając się zobaczyć kogoś ukrywającego się tam, ale nikogo nie widziałem. Moim pierwszym instynktem było sprawdzenie 2 kabin łazienkowych, które były zamknięte.
Oparłem się na rękach i kolanach i zajrzałem pod dwie kabiny. Spod jednych drzwi kabiny widać było dwa ciężkie czarne buty. Wziąłem głęboki oddech i otworzyłem kabinę. Byłem zdezorientowany. Były tam buty leżące na podłodze, ale żadnej osoby, która by je nosiła. A potem usłyszałem przerażający chichot. Nie kobiecy ani dziecięcy. Był to rodzaj śmiechu, który mogłem sobie wyobrazić tylko jako śmiech naprawdę starego, szalonego mężczyzny. Z jakiegoś powodu moja pewność siebie zniknęła, a ja byłem przerażony jak cholera. Dlatego pobiegłem z powrotem do mojego pokoju i zamknąłem drzwi. Wskoczyłem z powrotem do łóżka i zacząłem pisać do każdego przyjaciela, jakiego miałem. Oczywiście wszyscy spali. Pukanie powtórzyło się jeszcze raz tej nocy. Zignorowałem je. Trwało to około 30 sekund, zanim ktokolwiek to był, w końcu się poddał. Następnego dnia rozmawiałem ze wszystkimi na moim piętrze. Nikt inny nie słyszał żadnego pukania i wszyscy przysięgali, że mnie nie nabierali. Wszyscy wydawali się szczerzy. Nie wiem, dlaczego ta osoba wybrała mnie na cel nękania, ani kto to był. Sądząc po butach i śmiechu, który usłyszałem, był to starszy mężczyzna, a to mnie niepokoi.